Dobry wieczór. Szanowny wielki książę Fryderyk przeprowadził i przemówił na nowej Radzie Kniaziowskiej, która odbyła się w dniu dzisiejszym. Dzisiejsza Rada Kniaziowska podsumowała ostatnią uchwaloną ustawę, tak zwaną antyinwestycyjną, czyli kolejną bohaterską reformę szanownego wielkiego księcia Fryderyka, która zapewniła, że teraz inwestorowie kapitalistyczni pochodzenia Wielkiego Księstwa Królików nie będą inwestowali poza granicami króliczego państwa, ani należeli do spółek zagranicznych inwestycyjnych, tylko będą inwestowali w terytorium Wielkiego Księstwa Królików, tym bardziej w mieszkania, ponieważ obecnie na terytorium Wielkiego Księstwa Królików panuje kryzys mieszkaniowy, co podkreślił szanowny wielki książę Fryderyk w swoim przemówieniu. Powiedział także, że era kryzysu mieszkaniowego na rynku Wielkiego Księstwa Królików właśnie dobiega końca, ponieważ jak 5 stycznia uchwalono tą ustawę, to można już oficjalnie przyjąć za początek końca wszelkich problemów z mieszkaniami lub jakimikolwiek inwestycjami, tymi przemysłowymi na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Co to oznacza? Złotą erę w trakcie rządów szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Zważając na całą historię Wielkiego Księstwa Królików, to od 2020 roku, to jest od początków rządów szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka, Wielkie Księstwo Królików nigdy nie było tak wielkie, jak jest obecnie, ale teraz dzięki kolejnej bohaterskiej reformie staje się to jeszcze bardziej realne. To powiedział w swoim przemówieniu szanowny książę koronny generał Rudolf, który także przybył na dzisiejsze obrady Rady Kniaziowskiej. Rządząca partia Fryżokrzyżowców złożyła na łapy szanownego wielkiego księcia Fryderyka i marszałka Senatu, także z ich partii, projekt ustawy, która zupełnie zmieni procesy inwestycyjne na terytorium Wielkiego Księstwa Królików, ulepszając je i centralizując ich potrzeby. Ustawa, popularnie zwana w kręgu senackim planem na plan, będzie się faktycznie nazywała i tworzyła Komitet Finansowy Wykonawczy, który będzie ustalał miejsca na inwestycje, centralizował planów rozbudowy, działania na potrzeb mieszkańców także będzie prowadził i będzie finansował niektóre projekty, między innymi te edukacyjne czy kulturalne. Jest to bardzo ważne, ponieważ nie zniszczy to z jednej strony systemu kapitalistycznego, który nieprzerwanie od początku rządów szanownego wielkiego księcia Królików panuje na terenie króliczego państwa, z drugiej jednak strony scentralizuje plany powstawania rozbudowy, działając tym samym na potrzeby mieszkańców, ponieważ co z tego, że inwestor będzie inwestował, jeżeli będzie inwestował w propozycje budowlane nietrafne do potrzeb danego regionu czy mieszkańców tego miasta czy wsi. Dlatego ten urząd, który będzie zarządzany przez samego szanownego wielkiego księcia Fryderyka, będzie ustalał, gdzie powinny być inwestycje i jakie powinny to być inwestycje, aby okolicznym mieszkańcom żyło się jak najlepiej.
Minister handlu z Fryżokrzyżowców przemówił. Planowany przez nas Komitet Finansowy Wykonawczy będzie prowadził wiele ważnych funkcji, które zostały omówione w mediach Wielkiego Księstwa Królików już z pewnością wielokrotnie, więc nie będę poruszał szczegółów. Jednakże należy podkreślić, że kompetencje przekazywane wraz z powstaniem Komitetu Finansowego Wykonawczego zostaną przekazane osobiście szanownemu Wielkiemu Księciu Fryderykowi, który swoją wielką i genialną postawą będzie prowadził ten komitet, odwiedzając go czy sprawdzając najważniejsze projekty. On także będzie nominował osoby, które będą do niego należeć. Szanowny Wielki Książę Fryderyk jest na tyle nieomylny, ponieważ jest genialnym strategiem i militarnym, i gospodarczym, że wyeliminuje to wszystkie błędy prowadzone przez demokratycznie, więc nie idealnie, tak jak Wielki Książę Fryderyk, błędy. Pokażemy teraz Państwu wykresy, które udowadniają teorię triumfu królików, który dokonał się dzięki bohaterskim reformom szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Pierwszy wykres przedstawia wzrost gospodarczy Wielkiego Księstwa Królików od sierpnia 2024 roku, to jest od obalenia rządów imperialistów kniaziowskich i od początku kolejnej, znowu pełnej demokracji kadencji po obaleniu tych prokomunistycznych rządów. Widać, że gospodarka Wielkiego Księstwa Królików pod względem wzrostu gospodarczego raz była niżej, raz niżej. Najwięcej w listopadzie po powstaniu dziewiątego sezonu Kajzerogradu. W grudniu lekko podupadła, ale to dlatego, że w listopadzie wzrost był aż nadmierny i przesadny. Natomiast teraz styczeń, luty i marzec będą pięknymi miesiącami. Będą one wyżej od września czy grudnia, które są takimi typowymi miesiącami w Wielkim Księstwie Królików pod względem procentowego wzrostu gospodarczego. To, jeżeli się sprawdzi, będzie wielkim sukcesem szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Skąd my możemy takie rzeczy prognozować? Po wydanej właśnie ustawie 5 stycznia, która będzie nakłaniała inwestorów, a w zasadzie im nakazywała do inwestowania na terenie Wielkiego Księstwa Królików. I tak właśnie rozwinie się nasze państwo. Przedstawiamy Państwu strukturę zatrudnienia na miesiąc grudzień, który opracowała Kniaziowska Komisja Wyborcza, która zajmuje się wszelkimi statystykami. Większość osób w Wielkim Księstwie Królików pracuje w rolnictwie 53%, później w handlu 35%, najmniej w przemyśle zaledwie 13%. Bohaterska reforma szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka wprowadzona 5 stycznia zupełnie to zmieni. Wielka zmiana. Oto prognozowana struktura zatrudnienia Wielkiego Księstwa Królików na miesiąc marzec, czyli trzeci miesiąc po wprowadzeniu bohaterskiej reformy szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Struktura zatrudnienia w rolnictwie zmienia się do zaledwie 41%, natomiast handlu podwyższa do 39%. Największy przełom prognozowany jest jednak w przemyśle, ponieważ właśnie z rolnictwa do przemysłu przejdzie większość struktury zatrudnienia. Będzie to aż 21%. Zapraszamy najdroższych telewidzów na kącik modowy.
Dobry wieczór. Ostatni matching był w grudniu i był to męski matching czarny. Teraz odnaleźliśmy nowy matching, który jest fioletowy i jeszcze na dodatek damski. Zauważyliśmy go już dość dawno, bo jeszcze przed świętami, ale musieliśmy to jakoś do tego dojrzeć. Ponieważ jest to czerwona bluzobluzka, co jest po pierwsze bardzo wyjątkowe, z dużym kołnierzem. Jest ona bawełniana, taka jakby trochę szyta przez babunię, ale to już mniejsza o to. Wystarczy po prostu na nią spojrzeć, drodzy widzowie. Czy widzicie, jaka ona jest piękna? No właśnie, z tym matchingową sytuacją zostawiam Was i zapraszam na pozostałe informacje. Czy Warszawa będzie miała 5 linii metra? To jest nieważne, ważne, że już powstał takowy plan. Obecnie w Warszawie są tylko dwie linie metra, co jest troszkę, jak to mówi współczesna młodzież, cringe'owe, ze względu na to, że dwie linie metra znajdują się także w stolicy Korei Północnej, Pjongjangu, a nie w takim rozwiniętym kraju, żeby były tylko dwie linie metra na cały kraj. Planowane jest 5 linii metra i także wydłużenie linii M2, czyli drugiej linii metra. Będzie to wspaniała inwestycja. Brakuje jeszcze, żeby inne miasta, te większe oczywiście w Polsce, między innymi najlepsze Grudziądz, założyło swoje własne linie metra. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem będzie senator Rudolfińskiej Partii Królików. Dlaczego państwo jako partia RPK głosowała przeciwko ustawie antyinwestycyjnej i co sądzi o Komitecie Wykonawczym Finansowym? Te ustawy to cały czas jedno i to samo, to jest po prostu wprowadzenie jakichś pseudoreform, które oficjalnie na papierze coś dają, tak naprawdę nic nie zmieniając. Sukces obecny Wielkiego Księstwa Królików jest zasługą, tak, to prawda, szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka, aczkolwiek w głównej mierze nie jego bohaterskich reform, tylko po prostu działania całego państwa króliczego. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Do widzenia. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.